Cześć! Ostatnio w ofercie naszego sklepu pojawiło się sporo bardzo ciekawych modeli od niemieckiego producenta HAIBIKE. Dzisiaj pokażemy Wam cztery z nich, na razie dwie sztuki, więc zostańcie z nami dalej i będzie to Lyke dziesięć na karbonowej ramie oraz bardzo gruba maszyna, czyli HAIBIKE Enduro Freeride osiem. Zostańcie z nami, zobaczycie sami dalej, jak to wygląda. Rozpiętość modeli Haibike'a w naszej ofercie jest dość spora, jednak dzisiaj skupiamy się na modelach z pełnym zawieszeniem i przed nami Lyke C F dziesięć, czyli karbonowa wersja tego oto modelu i w tym przypadku nie rzuca nam się w oczy do końca, że jest to rower elektryczny. Jest to naprawdę zgrabnie zaprojektowana rama z wewnętrzną, ukrytą baterią. Ona nie ma możliwości bezpośredniego demontażu, więc tym bardziej po jej wyglądzie nie rzuca to w oczy, tak jak wspomniałem, że do, mamy do czynienia z rowerem elektrycznym. Centralnie zamontowany silnik, dokładnie w tym miejscu jest to dość w pionie umocowany silnik Fazua Ride sześćdziesiąt. Nieduży motor dysponujący mocą dwieście pięćdziesiąt watów oraz momentem obrotowym sześćdziesiąt niutonometrów. Jednak przy znacznie lżejszej wadze roweru niż konkurencja spisuje się on naprawdę świetnie. Jego wydajność oraz zasięgi są porównywalne z konkurencją, ale rower jest znacznie zgrabniejszy, znacznie płynniej się nim jeździ i mamy odczucie, że jedziemy jednak standardowym fullem, a nie masywnym rowerem elektrycznym. Także jest to naprawdę maszyna wielozadaniowa. Odnajdzie się nie tylko u osoby, która chce bardziej poszaleć po lesie czy po jakichś technicznych ścieżkach, ale dla kogoś, kto szuka troszkę większej ilości komfortu na klasycznych, fajnych wyprawach, nie tylko mówię na utwardzonych ścieżkach, tak? Jest ten, ten rower wyposażony jest tak samo w zawieszenie RockShoxa. Z przodu i z tyłu znajdziemy powietrzną amortyzację tej oto amerykańskiej marki i jak zerkniemy sobie na przód roweru, jest to RocksHox Lyrik. Tutaj mamy sto czterdzieści milimetrów skoku zarówno z przodu, jak i z tyłu, więc ta, ten zakres pracy zawieszenia naprawdę pozwoli nam, już jak wspomnieliśmy wcześniej, nie tylko zjechać do lasu na fajny, utwardzony trakt, tylko poszaleć na technicznych ścieżkach, gdzie będzie trzeba gdzieś przeskoczyć, gdzieś wylądować troszeczkę, czy zrobić nieduży uskok i poczynić małego dropa, że tak powiem. Ale to też jak najbardziej ten rower się do tego spisze. Żeby też fajnie się zatrzymać, bo jak już jeździmy gdzieś technicznie, potrzebujemy mieć dobrą opcję do zahamowania. Tutaj z przodu i z tyłu znajdziemy czterotłoczkowe hamulce Shimano, jest to grupa M sześć tysięcy sto dwadzieścia, więc zarówno z przodu przy tarczy dwieście trzy, jak i z tyłu przy tarczy sto osiemdziesiąt milimetrów. Ta wydajność i siła hamowania będzie naprawdę duża. Za napęd w tym rowerze mamy odpowiedzialną sramowską grupę N X. Jest to dwunastobiegowy napęd, który przy tej rozpiętości przełożeń, bo największa zębatka osiąga tutaj pięćdziesiąt zębów, pozwoli nam podjechać pod naprawdę wymagające górki, w czym pomoże nam wcześniej wspomniany napęd elektryczny, a potem cieszyć się z fajnych zjazdów lub wykorzystywać te wspomaganie i te przełożenia na dłuższych trasach.
Drugim z czterech rowerów, o których pokrótce Wam dzisiaj opowiem, jest HAIBIKE Enduro Freeride osiem. W tym przypadku mamy do czynienia z typowo wyczynową maszyną, niekoniecznie do codziennej jazdy. Jest to maszyna zjazdowa o konstrukcji typu mullet, czyli z tyłu mamy koło dwadzieścia siedem i pół cala, z przodu dwadzieścia dziewięć. Znajdzie to jakby swoje zastosowanie w terenie, gdzie poprawi nam zdecydowanie właściwości jezdne. Za amortyzację w tej maszynie odpowiada nam naprawdę topowa półka. Zarówno z przodu, jak i z tyłu znajdziemy amortyzację marki Öhlins. Z przodu jest to dwupółkowy amortyzator M D H M trzydzieści osiem, natomiast z tyłu jest to damper T T X dwadzieścia dwa M. Tak jak wspomniałem, jest to naprawdę topowa półka, jeśli chodzi o producentów zawieszeń. Zniesie to naprawdę ciężkie traktowanie przy lotach, skokach, jazdy naprawdę w trudnym, wyboistym terenie, tak aby spełnić Wasze oczekiwania w jak najcięższych warunkach. A żeby temu sprostać, będą też konkretne hamulce. Za zatrzymanie się tego roweru odpowiada Magura M T siedem z tarczami o średnicy dwustu trzech milimetrów. Jest to naprawdę mega wydajny hamulec, który super odprowadza ciepło i pozwala zatrzymać się w bardzo trudnych warunkach. Jeśli chodzi o napęd, mamy tutaj sramowską grupę G X dwunastorzędową, więc precyzja i jakość mówi tutaj sama za siebie, naprawdę wystarczające do wszelakiego rodzaju zjazdów czy innych przejazdów między trasami, tak? A żeby to jeszcze nam bardziej uprzyjemnić, zamontował tutaj nam producent bardzo mocny silnik. Jak możecie zobaczyć, jest to Yamaha P W X trzy. Mamy tutaj aż osiemdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego, co da naprawdę fajną opcję, jeśli chodzi o dynamikę jazdy. I w połączeniu z baterią o pojemności siedemset dwadzieścia watogodzin przełoży się też na spore zasięgi i spory czas zabawy w terenie. Jak sami widzicie, są już z nami dwa kolejne modele, a jest to Adventure Full siedem jedenaście oraz AllTrail sześć. Przejdziemy do nich za chwilę. Kolejnym rowerem, który widzicie właśnie przed sobą, jest HAIBIKE Adventure F S jedenaście. Za literami F S kryje się nazwa Full siedem, czyli mamy do czynienia z pełnym zawieszeniem oraz kołami o średnicy dwudziestu siedmiu i pół cala. Dość szeroka opona na tym kole pozwoli odnaleźć się w wielu warunkach, rower też fajnie spisze się w terenie, jednak nie zapominajmy, że jest to w pełni wyposażony turystyk, czyli pomimo stu czterdziestu milimetrów skoku zawieszenia z przodu oraz z tyłu, będzie to troszeczkę wersja dla osób, które nie cenią sobie super agresywnej jazdy, a cenią sobie komfort poza utwardzonymi ścieżkami. Ten rower zapewni jego naprawdę sporo, ma wiele czynników, które na ten komfort wpływają, między innymi sztyca typu dropper, tak samo dostosujemy sobie ją w każdej chwili do swojej wysokości jak chcemy. Pełne wyposażenie, o którym wspomniałem wcześniej, czyli błotniki, bagażnik oraz stopka w tym rowerze.
Także rama, która ma ciekawy system, jest to Modular Rail System, specjalne otwory w ramie, które pozwolą zamontować dedykowane torby czy uchwyty na napoje bądź inne rzeczy dedykowane pod ten system. Jest to też rower elektryczny, o którym dzisiaj mówimy, czyli trzeci z czterech. Posiada mocny silnik Boscha. Jest to wersja Performance C X, mamy tutaj aż osiemdziesiąt pięć niutonometrów, więc jak na turystykę jest to naprawdę dużo. Będzie on bardzo dynamiczny i poradzi sobie w wielu, wielu warunkach. Bateria o pojemności około siedemset pięćdziesiąt watogodzin pozwoli osiągać naprawdę duże zasięgi w połączeniu z tak wydajnym silnikiem, a za obsługę tego systemu będzie odpowiedzialny centralny wyświetlacz Bosch Kiox trzysta oraz manetka L E D Remote. I jest to fajna opcja, bo ten system boschowski jest to smart system. Posiada dostęp do aplikacji, możecie sobie podłączyć swój rower, jeśli posiada taki system, do aplikacji, personalizować go, sterować parametrami silnika oraz mieć dostęp do najbardziej potrzebnych rzeczy. Więc wszystko w jednym miejscu, jest to naprawdę spoko opcja, przydatna dla użytkownika typowego e-bike'a, tak? Przejdźmy dalej. Przed nami ostatni, czwarty zaplanowany na dzisiaj rower, jest to HAIBIKE AllTrail sześć. Jest to praktycznie brat bliźniak poprzedniego modelu, jednak z dużo bardziej sportowym zacięciem. W tym przypadku mamy dwudziestodziewięciocalowe koła, które lepiej spiszą się w terenie. E, mamy również zawieszenie RockShoxa, z przodu trzydziestkę piątkę, z tyłu Damper Select Plus, tylko w tym przypadku damper ma troszeczkę więcej funkcji, ma dodatkowo blokadę oraz też i przód i tył ma sto czterdzieści milimetrów skoku, tak jak w poprzednim modelu. Bateria, którą zamontowano w tym rowerze, ma pojemność siedemset dwadzieścia watogodzin, natomiast silnik to Yamaha P W S dwa, który dysponuje momentem obrotowym siedemdziesięciu pięciu niutonometrów, więc taka kompozycja tego zestawu pozwala nam mieć do czynienia z całkiem dynamicznym rowerem, więc poradzi sobie zarówno i w terenie, i nie tylko, nawet na dłuższych wyprawach, bo taka bateria pozwoli osiągać spore zasięgi. A żeby obsługiwać cały system tego e-bike'a, na kierownicy mamy prosty kontroler. Będzie to Yamaha Side Switch, znajdziecie ją po lewej stronie kierownicy. Wyświetli nam proste, niezbędne funkcje, jest naprawdę czytelny i intuicyjny w obsłudze. Jeszcze ciekawym bajerem jest również dropper, czyli sztyca z zregulowaną wysokością, a manetkę znajdziemy pod wyświetlaczem Yamahy. Hamulce w tym rowerze to czterotłoczkowe Shimano M czterysta dwadzieścia połączone z tarczami dwieście trzy milimetry i naprawdę jest to w zupełności wystarczający zestaw, żeby zaspokoić nie tylko amatorów, bo taki hamulec naprawdę już potrafi troszkę zahamować i dysponuje naprawdę fajną siłą hamowania. A jeśli przejdziemy na tył roweru, możemy zobaczyć z drugiej strony kasetę z dużą rozpiętością. Mamy tutaj dwunastorzędowy napęd Shimano Deore, który z racji na tą rozpiętość przełożeń pozwoli swobodnie przemieszczać się po wzniesieniach, jak i nie tylko. Na zjazdach też rozwiniemy tutaj naprawdę ciekawą prędkość.
W dzisiejszym odcinku pokrótce opowiedziałem Wam o tych czterech Haibike'ach. Oczywiście są to tylko nieliczne modele z oferty tego producenta, a więcej ich znajdziecie na naszej stronie rowerzysta kropka p l. Tam są oczywiście też szczegółowe opisy techniczne, więc dowiecie się wszystkiego, co, co będzie potrzebne. Zostawcie nam lajka, subskrypcję i zachęcam do komentowania. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!